Witam Was serdecznie. Właśnie jestem w trakcie nagrywania różnych filmików dla dzieci na kanał YouTube, takich kreatywnych, ale postanowiłam także nagrać, jak już jestem w tym tak zwanym flow, coś dla Was, <laughs> czyli dla rodziców. Mianowicie chciałam się z Wami podzielić tym, co robimy z Różą. Róża ma 5 lat, czyli w tym kraju, w UK, gdzie jesteśmy w Anglii, jest to zerówka. Co robimy w domu, kiedy w tej szkole Róża nie jest? Tak jak i w Polsce, u nas też nauczycielki są z nami w kontakcie, głównie przez aplikację Class Dojo, ale też jesteśmy zarejestrowani na tapestry.com, czyli taka strona, gdzie można wysyłać zdjęcia tego, co dzieciaki robią, i tak samo nauczycielki wysyłają zdjęcia tego, co się dzieje w przedszkolu, w szkole, kiedy do tej szkoły dzieci chodzą. Także nie jest tak na pewno, że jesteśmy zostawieni sami sobie, jednak ja sama z Różą też wymyślam różne takie rzeczy, które wiem, że Róża lubi. Chociaż przyznam się, że faktycznie to nie jest tak, że codziennie jest naprawdę szczęśliwa, że chce, żeby ona pisała alfabet, czy tam liczby, czy jakieś słowa, czy czytała. Tak, w tym kraju dzieci zaczynają czytać bardzo wcześnie, uczą się alfabetu bardzo wcześnie i przyznam też, że faktycznie fakt, że Róża oglądała, jak była mniejsza, te YouTuby dla dzieci, piosenki, alfabety, to wszystko faktycznie pomogło jej w nauce tych literek. No ale do rzeczy. To jest jeden z notesików, który zrobiłam Róży. Chciałam, żeby był kolorowy i fajny, <laughs> taki, żeby lubiła go używać. Także go po prostu zrobiłam okładkę mu <laughs> z papieru do prezentów, który akurat mieliśmy w domu. Używamy dużo naklejek. Róża zawsze ma bardzo dużo takich naklejkowych zeszytów, jest to bardzo popularne w tym kraju i są tanie. Nie wiem, jak to wychodzi w Polsce. No ja pamiętam, jak ja byłam mała, to tyle takich fajnych rzeczy nie było. I nie jestem w stanie powiedzieć, jak to właśnie finansowo wygląda. No ale my właśnie używamy bardzo dużo różnych naklejek, bo są po prostu łatwo dostępne w tym kraju i jest to naprawdę fajna zabawa. Używamy naklejek do rysowania, na przykład przyklejamy kilka różnych naklejek i z tego tworzymy obrazek, czyli jest to fajna, kreatywna rzecz dla dzieci. Kupiłam specjalnie naklejki też z cyferkami, także zamiast zawsze pisać, robię Róży lekcje w notesiku, w notesie, w zeszycie, właśnie naklejając, i chcę, żeby szukała tych naklejek u siebie i naklejała. Wiem, że umie je napisać i trenujemy faktycznie to pisanie, ale naklejki to jest po prostu fajna rzecz dla dziecka.
No i chciałabym teraz Wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Tutaj mam taką, że tak powiem, stronę tytułową. This notebook belongs to i jeszcze nie jest podpisane, także to jeszcze przed nami. Oczywiście wspomagamy się różnymi innymi zeszycikami i książkami kupnymi, które miałyśmy akurat w domu. Na przykład miałyśmy świetną książkę Hello Kitty. Było tam dużo takich szlaczków i właśnie na koniec pisanie alfabetu, także z tego korzystałyśmy najpierw, a później zaczęłyśmy używać tego zeszyciku. Tutaj napisałam jej, jak widzicie, wszystkie literki, więc sobie piszę. No to jest coś, co chyba każdy robi, każdy wykorzystuje. No i później zaczęłam rysować różne obrazki, podpisywać je i chcę, żeby Róża podpisywała pod spodem, czyli oczywiście słodycze. <laughs> I to są proste słowa, które wiem, że Róża już zna i wykorzystała w swoich książkach, ponieważ ze szkoły dostają dzieci książki regularnie z takimi prostymi właśnie słowami. Jest tutaj to bardzo ciekawie podzielone na takie fazy, to się nazywa etapy. Są słowa podzielone względem trudności, więc wiem mniej więcej, co się dzieje. I tutaj widzicie, że już bardzo pięknie Róża wykorzystuje wszystkie kolory, co mnie bardzo cieszy. Tutaj widzę, że zawsze pisze S w drugą stronę, więc poprosiłam, żeby jednak napisała szlaczki. Pamiętacie, jak pisaliśmy dyktanda i te wszystkie słówka, które pisaliśmy źle, musieliśmy pisać ileś tam razy. No właśnie, w myśl tej <laughs> samej zasady prosiłam ją, żeby też pisała to S, bo notorycznie pisze S w drugą stronę. Mamy też tablicę u niej w pokoju, więc bawimy się w szkołę, co Róża bardzo lubi. Czasem przychodzi do mnie i mówi: mama, pobawmy się w szkołę. I wtedy ja oczywiście piszę jej rzeczy na tablicy, ona przepisuje do swojego notesiku i jest fajna zabawa, ma swoje biureczko, ma swoje rzeczy, także naprawdę jest to też bardzo dobry pomysł, jeśli macie czas, jeśli akurat nie chodzicie do pracy, co wiele z nas niestety jest w takiej sytuacji, niestety, stety. No ale dzięki temu jesteśmy w stanie wykorzystać to właśnie na takie wspólne spędzanie czasu z dzieckiem, kiedy akurat nie pracujemy z domu. Widzicie, Róża bardzo lubi rysować roboty, więc wykorzystałam to do trenowania słów, pisania słów na temat właśnie części ciała. Więc tutaj widzicie, ma wszystko popodpisywane. Później zrobiłam jej takie właśnie obrazki, żeby umiała połączyć słowa z obrazkami.
W myśl tej samej lekcji, właśnie to jest ta sama lekcja. I zrobiłam jej też, widzicie, zadanie, narysuj potworka, który ma i tam 3 oczy, 4 ręce, dwoje uszu i ona to wszystko sama faktycznie czyta i później tego potworka rysuje. I później nazwij potworka i go nazwała. Potworek ma na imię Flap i podpisała tutaj. Faktycznie są takie dni, że naprawdę ona bardzo dużo robi, a są dni, kiedy nie chce robić nic. No ale jednak myślę, że to się tak dosyć wyrównuje. Tutaj widzicie, napisałam całe zdanie, chciałam, żeby je przepisała, również jak jest to bardzo widoczne, <laughs> że nie trzyma się linii i próbujemy nad tym pracować. No i też jak mam lepszą chwilę, <laughs> usiądę czasem wieczorem i zrobię kilka tych stron, tych ćwiczeń, żeby było na później. Tu jest na przykład i piszę faktycznie proste zadania. Tutaj jest policz gwiazdki i tych gwiazdek jest ileś tam, tak? I policzyła, pomalowała, naprawdę miała z tym zabawę ostatnio. Tutaj narysowałam różne słodkości, podpisałam, Róża je później, zrobiłam kropkowane napisy, Róża je poprawiła, czyli napisała właśnie po tych kropkach, co jest, myślę, bardzo dobrym ćwiczeniem dla dzieci, zwłaszcza tych, które faktycznie nie trzymają linii, bo wtedy w ogóle myślę, żeby zrobić tak, że narysuję po prostu dwie linie i ma się w tych liniach trzymać na czystej kartce. Myślę, że może to pomoże. <laughs> O, jednak no, jest z tym problem. Przynajmniej widzimy, z czym jest problem, jak siedzimy z dzieckiem nad tymi ćwiczeniami. Tu napisałam też Róży bardzo prosty tekst, który jest w stanie przeczytać. I staram się faktycznie dawać jej jakąś nagrodę za to, że zrobi dużo tych ćwiczeń. No wiadomo, jest nagroda typu, no nie wiem, godzina iPada albo może sobie pograć przez jakiś czas, właśnie w tygodniu, rzadko to się zdarza, zawsze gra w gry takie telewizyjne czy komputerowe, czy jak to nazwać, w weekendy i na te weekendy <laughs> czeka bardzo namiętnie w przeciągu tygodnia, odlicza te dni, albo jakiegoś snaka, coś takiego. Po prostu chcę, żeby faktycznie była szczęśliwa, że to robi, że jest to coś ważnego i coś, co za to otrzyma po prostu nagrodę. Faktycznie dobrymi nagrodami są też naklejki, bo zawsze się z naklejek cieszy i z takich książeczek naklejkowych. Tutaj na przykład zrobiłam ćwiczenie, że ma policzyć w ogóle Nie policzyć, ale też zaznaczyć wszystkie zielone kolory. I oczywiście podpisane, zielonych kółeczek jest tyle a tyle. Tutaj zrobiłam ćwiczenie. Znajdź wszystkie rzeczy, które zaczynają się na literkę F. Więc widzicie, pomalowała wszystkie i zrobiła tak zwane ptaszki. Proszę bardzo, co to jest? What is it? What is this? It's a... I tutaj napisała sama butterfly. Wypełnione to jest naklejkami. Tutaj zrobiłam ćwiczenie, gdzie ma połączyć literki z okienkami i wyjdzie wtedy hasło. Tu widzicie, jest smok, którego narysowałam i krótki tekst, który Róża jest w stanie przeczytać z zadaniem, żeby pokolorowała i sugestią, żeby pokolorowała smoka na pomarańczowo. No i zobaczcie, znalazłam fajną naklejkę <laughs> z jednej książeczki, napisane Róża has to learn, czyli Róża musi się uczyć. A, tutaj, ponieważ nauczycielki zasugerowały kilka takich zadań związanych z preposition, czyli z tymi, jak to się nazywa, zaimkami, przyimkami? Nie wiem, jak to po polsku się nazywa, ale miejscem, więc zrobiłam kilka ćwiczeń właśnie wykorzystując te pomysły, żeby Róża mówiła, gdzie jest ślimaczek. I to już jest, to już chcę, żeby po prostu mówiła o tym, a nie pisała. I tutaj znowu chcę, żeby pisała pod spodem zdania. I tutaj wykorzystałam na przykład kwestię takich kontrastów, że ślimak jest powolny, królik jest szybki, żabka jest mała, żyrafa jest duża, wysoka, a tutaj taki nasz rodzinny żarcik <laughs> z prykającą zebrą. No, ale to już takie nasze zabawne, rodzinne historyjki. No i generalnie tak to wygląda. Mam nadzieję, że pomogłam Wam trochę, może dałam Wam trochę pomysłów. Jeśli brakuje Wam tych pomysłów na właśnie zabawy czy naukę z dziećmi, znajdziecie ich bardzo dużo tutaj na stronie Kredka Uczy i na kredkauczy.pl. Sprawdźcie też Instagrama, tam też jestem. Co prawda Instagrama tak bardzo nie zapełniam, jak zapełniam Facebooka i właśnie stronę internetową, którą staram się jednak dość regularnie update'ować. A jeśli potrzebujecie właśnie jeszcze więcej takich pomysłów, może zeszyt, a może właśnie do angielskiego dla dzieci, czy czegokolwiek, dajcie mi znać w komentarzach, bo może jest to coś, na czym faktycznie warto się skupić. Może chcielibyście więcej takich filmików z pomysłami, z inspiracjami. No i tyle. Dziękuję za bycie z nami jeszcze raz. Wkładam w kredkę całe serce i cieszę się bardzo, że rośnie ten portal i przede wszystkim, że Wam pomagam w tym i że dzieciaki są szczęśliwe i mają zabawę i uczą się kreatywności. Bo naprawdę myślenie tak zwane outside of the box, czyli poza pudełkiem, poza schematem, jest naprawdę bardzo ważne w życiu i w rozwoju. I do zobaczenia, do usłyszenia i życzę Wam dużo zdrowia i dużo pomysłów. Pa, pa!